Siemano, z tej strony Margo, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Teraz sobie, znaczy w dzisiejszym poekspimy sobie nieco. Miałem 28 level, nie wiedziałem, czy dam radę na pagórkach łupieżców, więc przyszedłem sobie na Zulu, Mulu, Furululu i tak dalej, i tak dalej. Tu exp, no słabo już dość idzie, no widzicie to. Tak, ogólnie 10 level wbiłem na streamie, no to razem z wami, jak założyliśmy wspólnie postać, wybraliśmy nick. Historię założenia i wybrania nicku akurat Budyń chyba większość z was zna. Kto nie zna, to może osoby w komentarzach napiszą wam, jak powstał Budyń, w jakich okolicznościach. I tak, dzisiaj sobie z wami chwilkę po expie i chwilkę sobie z wami pogadam. 10 level wbiłem na streamie. 10 level wbiłem na streamie. Poczekajcie, ja sobie tylko zaznaczę to, że kiedy atakuje potwór, pozwalaj wybrać tryb walki. Tak, a resztę, czyli te 18 leveli wbiłem na apce. Na apce Mini Margo. Aha, dobra, nie mam jeszcze tyle energii. Na Mini Margo, więc w sumie za dużo nie ekspiłem tą postacią tak fizycznie, tylko tam poprzez właśnie tą aplikację. Ale to chyba dużo nie zmienia się. Powinienem sobie zainstalować lot filter, bo to się na pewno przyda na expie. Dzisiaj sobie z wami porozmawiam nieco, być może o czym by tu porozmawiać. W sumie miałem temat jeden, ale nie wiem, czy po prostu go poruszę, ale jakoś nie będę się nad nim rozwodził. Chodzi o to, że już zbliżamy się wielkimi, wielkimi, naprawdę wielkimi krokami w stronę progu 5000 subskrypcji i to jest dla mnie, no nie wiem, nie mam zielonego, nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat, ponieważ zawsze się tak mówi, że o, nie wyobrażałem sobie tego, ojejku, ojejku, ale ja naprawdę sobie nie wyobrażałem tego, że to pójdzie aż w taką stronę, że ja będę miał 5000 subskrypcji. Na początku samym jak zaczynałem, GZ-ki na czacie 29 level, easy. Jak zaczynałem, wiecie, te pierwsze suby się zdobywały i tak dalej. Kurwa, w co ja dałem w siłę, ale debil. Chodzi o to, że tak. Ze specjalem na 4K subów jest taka... Dobra, dajemy auto, chyba nie padniemy, no właśnie. Jest taka historia, że miały być jakieś tam specjale, miałem, wiecie, swoje stanowisko pokazać i tak dalej, i tak dalej. I nie miałem za dużo czasu, żeby ten film, czy ten specjal i tak dalej nagrać. I stało się to tak, że zrobiłem później z dwa live'y chyba i te suby zaczęły tak rosnąć, że ja nie zdążyłem zrobić specjalu na 4K, bo teraz brakuje nam tam chyba 170 czy 190 subskrybentów do 5000, więc specjalu na 4K <laughs> nie miałem szans dużych zrobić, bo najpierw nie miałem czasu, nie mogłem tego zrobić, a później jak już mogłem, to się okazało, że to no, w sumie robić specjal na 4K, jak ma się tam 4,5 tysiąca, to trochę dziwnie by było. I tak, czekajcie, czy z Zulusów latają strzały? Chyba nie, więc będę musiał sobie chyba zaraz na apce kupić, żeby nie latać do miasta bez sensu.
Tu chyba jest jakaś elitka, to sobie może ubijemy. Plan na ten odcinek był 35 level, ale tego raczej nie uda nam się osiągnąć na Zulusach, więc na pewno wbijemy sobie 30, a co później? A co później to zobaczymy. Ja już dałem sobie... Co tu bić? Dobra, ubijmy sobie najpierw tego, później tego słabiaka. Myślałem o tym, żeby pójść na gobliny, bo ja na goblinach w ogóle nie ekspię, ale w sumie czy to jest taki dobry pomysł? Chyba raczej nie. Elitka pusta, więc patrzcie, kurde, ekspimy sobie, a od razu elitki, bijemy dwa w jednym, ależ to jest pomysłowe. No więc specjalnie na 4K nie miałem za bardzo okazji zrobić, ale na 5K na pewno coś tam wymyślimy. Na pewno będzie i teraz możecie napisać, jak wolicie, bo obiecałem już na jednym streamie, że na 5K subów, tak jak robiłem teraz challenge wszystkie E2 w Margonem, tam skończyliśmy na tym 258 Cult, coś tam, ja nie wiem za bardzo jak to się nazywa, bo tam, no ono ma Hopteko chyba to się, można w sumie tak powiedzieć. To na 5000 subów zrobimy wszystkich herosów Margonem. Zaczniemy oczywiście od Mietka, poprzez Dominę, nie, chyba od Dominy zaczniemy, później Mietek. I będziemy tak szli w górę, w górę, w górę, w górę i skończymy na pewno na kocie, bo kota jeszcze będę mógł ubić, mam 2, 2, 4, 4 level, to kogoś się tam ogarnie do grupy i ubijemy to wspólnie. Na 30 levelu wydaje mi się, że pójdę rozdać jakieś tam umki i pójdziemy sobie na pagórki łupieżców, tylko chciałbym, żeby te 73 strzały wystarczyły mi do tego, żeby dobić ten 30 level przynajmniej, ale czy to się uda, czy nie, no to zobaczymy. Więc na pewno na 5000 subów będą wszyscy herosi w Margonem, co będzie bardzo ciekawe i napiszcie mi, czy wolicie, żebym ja to zrobił w odcinkach na YouTube, czy zrobić to na streamie. Wydaje mi się, że stream byłby lepszą okazją, jest lepszą opcją, ponieważ widzicie wszystko, jak to się dzieje na żywo, tak? A jak ja bym to robił 30 level GZ, czyli już dwa razy GZ musicie napisać, kurna, ciężki ten odcinek będzie dla was. Tak, 15 strzał. Dobra, słuchajcie, ja idę na te pagórki, ale coś mówiłem i muszę to dokończyć. Aha, więc stream byłby, wydaje mi się, lepszą opcją, bo wszystko dzieje się na żywo i wy bardziej się w to angażujecie, a film, no to jakby nagra film, no to wiecie, by było po prostu cięcia i by była domina, Mietek i tak dalej, więc raczej na streamie bym to widział, no ale napiszcie coś, co sądzicie o tym wy. Aha, patrzcie, ja mam tutaj te nowe strzałki, dobra, to sobie mogę zniszczyć. Sobie ubijemy jeszcze, tutaj jest jakaś elitka. To sobie uklepiemy, tu są magowie z tego co kojarzę i trzeba na te pagórki iść, bo tam jest bardzo, bardzo, bardzo dobry exp i ja chcę wam też to pokazać, bo teraz nawet padnę, no właśnie. No, więc to jest dobra okazja, XD, kurwa mać, 2 minuty będę spał, żeby pójść na pagórki łupieżców. Ja zaraz wracam i spotykamy się na pagórkach łupieżców i tam ekspimy do 35 Albo może trochę mniej w sumie. Zobaczymy, jak nam będzie szło. Dobra, jestem już przy pagórkach i szczerze wam powiem, że wydaje mi się, że mój tropiciel, że budyń tutaj rady nie da. Tak mi się coś wydaje. No one niby mają tam 30 levele, ale wydaje mi się, że żeby kurna on dał radę, no to... No, że będzie ciężko, naprawdę. Tak mi się wydaje przynajmniej. EQ, jak widzicie, mam zwykłe, no mam ten jeden unikat z Mietka biedny. Exp idzie dobrze, no to już możecie... No dobra, weźmiemy sobie to. Oj, i strzałki miałem wziąć, kurde, no lipa. No ale zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym 3-6. Ogólnie w takich levelach to ja bardzo lubię expić, tak, aha, na łowce one są, no dobra, to nie biorę. No, trzeba będzie jednak na strzały patrzeć, czy one są na łowcę, czy na tropa. No ten łowca nas ciśnie bardzo, to można zauważyć. No dobra, nie będziemy się tu skupiali raczej na pojedynczych, chyba że będzie taka potrzeba, kurde. To tak, 30% odporności niby mam na truciznę, ale zobaczymy, jak to będzie szło. Przydałoby się jakieś błogosławieństwo z tej apki małej, ale chyba damy radę i bez niego. Teraz tak, najpierw trzeba łowcę uciulać, to jest na 100% pewne. No i zostało nam dwóch. Tego zdejmiemy pewnie na 2-3 hit. Aha, no dobra. No i mamy 38%, żeby ubić ją. Wydaje mi się, że... Co, damy radę? Nie, no damy chyba radę. Ledwo, bo ledwo, ale daliśmy jakoś radę. Expa dostaliśmy sporo. No strzał nam nie chce dawać. Strzały wszystkie lecą na łowcę. I to mnie denerwuje, kurde. Ale dobra, wiadomo, że tą grupkę ubijamy. Więc tą powinniśmy ubić na spokojnie, bo tu jest ta grupka różni się tylko i wyłącznie tym mobem. Tam był 3-5 level chyba, tam 3-4 to jest 2-9, więc to pójdzie easy. I strzały na tropka bierzemy, oczywiście nam się od razu uzupełniają. No i mamy tutaj dwóch łowców i tancerza. To może być ciężkie, bo łowcy od tej truty napierdzielają. Co prawda mam sporo, sporo odporności na trutę, no ale no nie wiem, czy mi to da coś. 25%, żeby ubić tancerza. 13%, 11%, 8% i chyba nam się uda, tak, ale na mega, naprawdę na mega farcie, więc kurna, takie to było dość ryzykowne. Tutaj jest grupka dwóch, to powinniśmy ubić. Tak, to powinniśmy ubić. Tam ta poprzednia grupka była, ta pierwsza grupka była w takim składzie jeszcze łowca, więc jak udało nam się trzech ubić, no to dwóch ubijemy easy. Czy to są łowcy? Tak, to są strzały na tropa. To są strzały na tropa, to mogę sobie usunąć, żeby mieć miejsce. 2,7. Nie wiem, kurna, którym lepiej łukiem bić. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tym łukiem. Czekajcie, uleczę się od razu. No zobaczymy, jak nam pójdzie z tym łukiem.
Nie pamiętam, czy na tym mniejszym levelu się to już brało od razu pod płonkę, te łuki, wiecie, taki, że mniejszy atak, ale obrażenia od ognia, czy właśnie ten duży atak. Nie pamiętam, w co tu się za bardzo, że tak powiem, inwestowało. Ale chyba z tym łukiem poszło lepiej, co? Zobaczymy jeszcze, jak sobie z łowcami poradzę, ile mi procent zostanie. 43%, więc w sumie średnio. Ale kolejny level, mamy już 31, GZ-ki. Boże, znowu w siłę dałem, bo jestem przyzwyczajony z tego Infinity głupiego. Z tego Infinity głupiego jestem przyzwyczajony... Głupiego, przepraszam, że obraziłem serwer, nie chodziło mi o to. Chodziło mi, że jestem przyzwyczajony z Infinity, bo teraz tam expiłem Paladynem. I jestem przyzwyczajony, żeby dawać w siłę i intelekt, więc kurna, przepraszam, że tutaj tak lamię i daję. O, dobra, hełmik sobie można będzie zmienić. Na pewno to zrobimy, bo ten jest gorszy i trzeba też sobie zbierać te przedmioty inne z tych, z tego tak, Bandicam przerwa mi oczywiście nagranie, bo tylko 10 minut mogę nagrywać. Tej grupki nie tykam, bo jej nie ubijemy. Tą raczej ubijemy, więc tą sobie zaatakuję. I od czego by tu zacząć? Dobra, easy to będzie. Tak, dobra, to mamy, tego nie bierzemy, a to sobie... A dobra, też nie bierzemy. Dobra, bym otworzyć drzwi, ale już wracam do expa, tak, porespiły się, a więc to jest spoko. Bijemy sobie najpierw tą najsilniejszą, czyli rozbójniczkę, bardzo, bardzo, bardzo groźną. Exp tutaj, jak widzicie, szczególnie, a sobie weźmiemy pieniądze, szczególnie na świecie prywatnym leci bardzo szybko, z czego się cieszę. Chyba tego, nie, tego raczej nie, chociaż nie, tego nie ubijemy, dobra, nawet się za to nie zabieram. Ostatnie streamy, na których expiłem, nauczyły mnie tego, żeby nie atakować grupy, którą może ubijecie, a może nie ubijecie. Dlatego tego już nie robię. Tak, strzały na tropka. Dobrze, dobrze, że strzały przynajmniej na tropkę, bo jak widzicie pieniędzy na Narwhals za dużo nie ma. Flaszka rumu również mi się przyda, bo to zawsze mikstura darmowa. Czy to ubijemy? Tak, to chyba ubijemy. Najpierw trzeba tych najsilniejszych bić z tego, co już zdążyłem zauważyć. Dobra, flaszkę bierzemy i strzałki też. Dwie pary. No i dobra, tu dwóch najsilniejszych na tym ekspowisku, czyli zły zbir i rozbójniczka, ale raczej damy easy radę. No właśnie, strzałki nie, niestety na łowcę. Tutaj jeszcze jest dwóch jakichś tam słabszych. Bijemy strzałki znowu na łowcy niestety. No wiecie co, kurde, tak sobie myślę, czy ja czasami nie dam rady tych ubić. Spróbujemy. No na streamie bym ich nie ubił, no bo w sumie... Aha, no dobra. Aha, dobra. No to wracamy zaraz na ekspowisko. Mam nadzieję, <laughs> że się będziecie dobrze przy tym bawili. Nie, no nie zrobię wam tego. Zrobię cięcie i będziemy znowu na ekspowisku. Dobra, jestem z powrotem na ekspowisku. 2 minuty odsiedziałem kary, że tak powiem, za to, że kurna, poczułem się za bardzo, że ubiję tamtą grupę. Już tego będę nie popełnię, tylko lipa jest trochę z tym, że nie pamiętam, która to była grupa.
No ale dobra, strzałki na tropiciela mamy kolejne. Tą grupkę sobie ubijemy easy. A oni są akurat prości. Tak, a właśnie, taka torba mi też przed chwilą dropnęła, więc jakąś już torbę na klucze mamy. Ubijemy sobie tego łowcę, ubijemy sobie tego 3,6 i być może jeszcze, aha, jeszcze 8% będziemy mieli level, więc jeszcze chwilkę musimy poczekać. Dobra, ubijemy sobie tych trzech obok siebie są, to być może pójdzie w miarę szybko. Muszę ten lot filter zainstalować, no ale jakoś nie mogę do tego zebrać i może zrobię to przy was, czy nie zrobię tego przy was? Chyba nie, dobra. Aż tak dużo tych dropów nie ma. 302 level, kolejny level wybity na dzisiejszym odcinku. I jako żebyście się nie zanudzili, chcę tak 15 minut będę planował skończyć ten odcinek. To, aha, dobra, ja na tej chyba grupce padłem, ale na tej też raczej padnę. Nie wierzę w to po prostu. 20%, 20% tego chyba, a nie, dobra, patrzcie, jednak ubiłem. Jednak ubiłem, więc nie jest w sumie źle. Dobra, słuchajcie, będę robił tak, żeby was nie zanudzić, żeby odcinek nie trwał 40 godzin. To będę teraz robił cięcia i będę wracał, jak będę miał tam z 15-20% do levela. Czyli jednak na Narwhals również takich ludzi nie brakuje. Dragon Tile, pozdrówki dla ciebie. Pomocnych ludzi, tak, czyli jak właśnie na przykład tutaj mój przyjaciel, kolega najlepszy, ofensywny i teraz trochę mądrych słów też muszę zawierać w moich odcinkach, żebyście też mogli się coś nauczyć. Więc elokwencja, orbita ziemska, kwarc. Tak, to są takie trzy słowa, które możecie teraz zapamiętać i pochwalić się nimi na przykład na fizyce. Na przykład na fizyce. Albo nie, nie róbcie tego, bo raczej dostaniecie pizdę, kurwa, od nauczyciela, każe wam usiąść na krześle i nie zdacie roku. Więc może tego lepiej nie mówcie, ale też jakieś tam słowa takie macie już nowe. <laughs> Kurwa, jaki ten odcinek jest debilny, to ja nie wierzę. Tak, zostały nam jeszcze do wbicia dwa levele, tak jak zaplanowałem sobie na samym początku, żeby wbić 35, to wydaje mi się, że uda mi się do tego dobrnąć, o ile nie padę na tej grupce. Wydaje mi się, że chyba powinienem dać radę rozbójniczka. Dobra, damy easy. Wracam do was jak wbiję tam z 60% jeszcze levela maybe i się spotykamy na wbiciu levela. To dobra, to na pocztę wysyłam, <laughs> mama jestem na YouTube, chyba że wytniesz. Nie, nie wytnę tego. Nie no, kurwa, słuchajcie, Dragon Tail to jest naprawdę typo Gites Majonez, nie? Zajebisty typ, jak na razie. Jak na razie zostało nam jeszcze 38% do wbicia tego levela. Strzałek już trochę mam, mogę się wam pochwalić. Czy nie padnę na tym, czy na pewno kurwa na tym nie padnę. Zmieniłem sobie łuk, teraz mam taki od zimna, a umki mam pod ogień, więc no Ale patrzcie, i tak idzie już teraz easy. Zmienię ten łuk może też dlatego, że wbiłem więcej leveli i dlatego idzie łatwiej. No nie wiem w sumie, dobra, tutaj damy auto, mamy tam 83% wbite. Oj, czemu nie wziąłem pieniędzy? Bo jestem debilem? Być może i dlatego. Dobra, strzałki to sobie wezmę. I chyba po tej grupce, nie wiem, czy będę ją atakował. Dobra, tą jeszcze atakuję, ta pójdzie easy i ta też, dobra. Myślałem, że to jest ta większa grupka łowców. Strzały dla łowcy to nie biorę, ale tutaj jest grupka, po której jeszcze nie wejdzie nam level, ale po tym być może już nam wejdzie. No nie wierzę w to 257 jeszcze nam zostało do wbicia. Dobra. Dobra, to idziemy gdzieś poszukać kogoś, żeby go zabić i żeby go tutaj fajnie wykorzystać do tego, żeby wbić sobie level, a będzie to zapijaszony zbój, ależ ty jesteś pijany, ale dajesz mi level, więc mogę ci podziękować. GZ-ki kolejny, 304 już mamy. Teraz robię w chwilunię takie cięcie i na 70% wbitych spotkam się z wami, żeby zdobyć ostatni level na ten odcinek. Dobra, miało być 70, no ale grupka obok dała mi nieco więcej expa i od razu wam powiem, że jestem debilem i dlatego lubię expić na streamach, bo wy macie oczy dookoła głowy i mówicie mi załóż to, załóż to, bo wbiłeś level. Mam już 34, a nie założyłem jeszcze pierścienia z Patryka, a nie założyłem jeszcze łapek z Patryka i kurna, tak sobie radziłem na tym ekspisku, bo radziłem, ale dopiero <laughs> teraz to zauważyłem, że mogę już założyć te itemy. Coś jeszcze chyba mogę, czy jeszcze nie, na 40 dopiero będzie skarma. Zostało nam tam 13, 12,5% do wbicia, więc sobie to szybko teraz ogarniemy. Wydaje mi się, że po tej grupce powinien... Aha, no dobra, czyli jeszcze jednak nie, ale mamy już 4%. Aha, dobra. Dobra, no teraz już chyba powinniśmy wbić 35. Tak, mamy 35. Gizetki na czacie. Ja już mogę sobie teraz w tym momencie kupić EQ na apce. No i znowu w siłę dałem. Jaki kurwa cep ze mnie. Nie, ale będę to resetował raczej, wiecie. I teraz muszę paść, bo chcę się dostać do miasta. I zrobimy sobie na końcu jeszcze dary od widza, że tak powiem. Bo Dragon Tail chce mi dać tam kilka itemków na wrapka, więc sobie je przyjmiemy i tak zakończymy odcinek. Jeśli mogę, to pozdrawiam Ciebie oraz Huberta Lipińskiego z klasy. No ja też pozdrawiam Huberta Lipińskiego z Twojej klasy. Pozdrawiam Ciebie, chyba że już to robiłem. Chyba nawet na pewno to robiłem już na Expie. Śpimy jeszcze minuta 20, musiałem umrzeć, żeby dostać się jakoś do item, bo jeszcze teleportu tutaj nie kupiłem, więc zaraz idziemy po donaty, że tak powiem, od widza i kończymy odcinek. Dobra, zrobiłem sobie jeszcze TP do Tuzmer tak na szybko, no bo to tam w sumie dużo czasu nie zajmuje, a patrzcie ile expa, 50% mam już wbite za to, że poszedłem i zabiłem 5 rabusiów. Lecimy teraz do widza.
Okej. No i słuchajcie, ja powoli będę się z wami żegnał. Dzięki wszystkim za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Takie itemy mi się naprawdę przydadzą, kurna, bo ja tu będę wbijał jakiś wyższy level. Tak mi się przynajmniej coś wydaje. Także tak, dzięki wszystkim za obejrzenie. Ole łuk! O Boże, a ten łuk to on jest zajebisty. Dzięki wielkie Dragon Tail za wszystkie datki dla biednego youtubera Budynia. Mam 10 milionów i będzie musiało mi to wystarczyć na długą, długą, długą grę. Ale mam trochę itemków, trochę posprzedaję, z expa będę również zbierał. Trochę mało, <laughs> jasne, kurna. Nie mam w ogóle czegoś takiego, że trochę mało, nawet jak ktoś mi da 10 smoczych łez, Boże, 10 monet, kurna, to jest i tak, i tak przecież wasza inicjatywa, wasza pomoc dla mnie, więc nieważne, czy ktoś da mi 100 milionów, czy ktoś da mi 1 milion. Więc dzięki wielkie Dragon Tail jeszcze za te datki. No i co, ja się z wami żegnam. Miało być 15 minut, jest prawie 20. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Kończę to szybko, bo kurde, nikt nie obejrzy tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!